By trudne sprawy zniknęły gdzieś, niech twoje serce rozwiąże je. Trudne sprawy.
Krystyna jest córką pani Marianny. Od 20 lat pomaga jej w obowiązkach domowych ze względu na jej słaby stan zdrowia.
Krysia, znów mnie coś boli, nie mogę już.
Mamo, co się dzieje? No spać już nie pomaga? Chodź, zabiorę cię do lekarza.
To jakaś niestrawność.
Chodź, mamo, odpocznij sobie. Chodź tutaj. Siadaj. Mamo, co się dzieje? Dzwonię do lekarza.
Zaraz przejdzie, chociaż to nie jest głupi pomysł z tym pogotowiem.
Chodź, pomogę ci. Idź. Spokojnie, mamuś, będzie dobrze.
Krysiu, słyszałaś, co mówi lekarz? To żadna niestrawność, tylko rak. W dodatku ostatnie stadium.
Mamo, spokojnie, wszystko się ułoży.
Będę musiała spisać wszystko, żeby nie było problemów, jak mnie zabraknie.
Krystyna, sprzątając pokój swojej mamy, przypadkowo znajduje spisany przez nią testament.
Oj.
Nie mogę w to uwierzyć, po prostu nie wierzę. Nigdy niczego nie oczekiwałam od mamy. Kocham ją bardzo i wszystko, co dla niej robiłam, robiłam z dobrego serca. Ale ona wszystko, co ma, chce przekazać na rzecz rozwoju rolnictwa. Wiem, że uwielbia naturę. Zawsze mi opowiadała, jak za młodu pracowała na roli. Ale miałam cichą nadzieję, że swój majątek przekaże swojemu wnukowi, a mojemu synowi, zwłaszcza że teraz spodziewa się dziecka. Ale ona wszystko chce przekazać na rolnictwo. Muszę coś z tym zrobić. Udam się do adwokata.
Dzień dobry, panie mecenasie.
O, dzień dobry, dzień dobry. Proszę usiąść. Pani Krystyno, sprawa wygląda tak. Jeżeli chodzi o instytucję zachowku, wygląda ona następująco. Więc tutaj jak najbardziej może się pani starać o wyżej wymienione formy dziedziczenia.
No dobrze, panie mecenasie, jeśli chodzi o to, to kto dokładnie ma uprawnienia do tego zapisu?
Spokojnie, pani Krystyno. Już pani mówię. A więc
Panie mecenasie, to jest zbyt skomplikowane.
oczywiście pomogę pani we wszystkich wątpliwościach w tym aspekcie.
A jeżeli chodzi o czas, to znaczy ile mam czasu po ewentualnej śmierci mojej mamy na zgłoszenie tego tak zwanego zachowku?
Tutaj, pani Krystyno, czas regulowany jest artykułem 1007.
Rozumiem, panie mecenasie. Dziękuję za pomoc i odezwę się jeszcze w razie czego do pana.
Nie ma za co.
Do widzenia.
Do widzenia. Pani Krystyno, zapomniała pani o czymś.
A, no tak. Jestem taka zarobiona ostatnio. Proszę bardzo. Proszę.
Dziękuję.
Do widzenia.
Do zobaczenia w przyszłości. 20 zł.
Bardzo kocham moją mamę, ale uważam, że za tyle, co dla niej zrobiłam przez te 20 lat, należy mi się chociaż to. Oczywiście mam nadzieję, że wyjdzie z tego i mimo wszystko wróci do zdrowia. Nie wyobrażam sobie życia bez niej. Właśnie idę do niej do szpitala. Cześć mamo, jak się czujesz?
Córka, dobrze się mną opiekują. Dostaję medykamenty. Zrobili mi diagnozę.
Mam marne szanse na przeżycie. <coughs> A ja mam wiarę.
Nie chcę, żebyś mnie zostawiała. Kocham cię.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie doktorze. Co z moją mamą?
Proszę podejść. Zrobiliśmy pełną diagnostykę. Sytuacja nie wygląda najlepiej, ale oczywiście postaramy się w pełni naszej mocy, żeby pani mama wyzdrowiała.
Dobrze, panie doktorze.
Do widzenia.
Do widzenia.
Comme te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e di' I love you. Papà l'americano.